Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj mamy powtórzenie wiadomości, czyli temat to dynamika, myślnik, powtórzenie wiadomości. Co będzie na sprawdzianie i co Was obowiązuje? Słuchajcie, no przede wszystkim będą trzy zasady dynamiki, ich konsekwencje, wzory i zadania z tym związane. Powtórzenie podzieliłam sobie na trzy elementy. Pierwszy z nich dotyczy pierwszej zasady dynamiki. Co Was obowiązuje? No przede wszystkim jej treść. I w tym momencie Wy sobie ją zapisujecie tutaj. Natomiast ja Wam jeszcze raz powiem. Słuchajcie, jeżeli na ciało nie działa żadna siła, albo siły się równoważą, to ciało porusza się ruchem jednostajnym, prostoliniowym, bądź spoczywa. Czyli słuchajcie, jeżeli mamy zapisać do niej wzór odpowiedni, no to jest taki, że siła wypadkowa jest równa zero. Kiedy mamy takie sytuacje? Takie sytuacje mamy, oczywiście moje cudowne rysowanie, gdy samochodzik po prostu spoczywa, albo gdy samochodzik porusza się z pewną prędkością i na przykład siła silnika wynosi dwieście newtonów, a siła oporów powietrza też wynosi dwieście newtonów. Wtedy widzimy, zobaczcie, że wypadkowa tej siły jest równa zero. Jaka jest konsekwencja? Albo prędkość jest zero lub prędkość jest stała. Nie ma innych możliwości, tak? To jest bardzo przyjemne, myśmy trenowali sobie takie zadania, więc jakie tu może być zadanie, tak? No to przykład zadania jest następujący. Jeżeli ciało porusza się ze stałą prędkością, ze stałą prędkością, e, a niech będzie to dwadzieścia kilometrów na godzinę. Powiedzmy, jest to traktor w takim <laughs> razie. E, I wiemy, że opory ruchu wynoszą, niech będzie tysiąc newtonów. Ile wynosi siła silnika? No i słuchajcie, my czytając to zadanie, mamy tu słowo klucz, porusza się ze stałą prędkością, czyli my wiemy, że siła wypadkowa musi być równa zero. Czyli jak sobie narysujemy tego traktora, moje rysunki są W ten sposób, tak? I wiemy, że opory ruchu to tysiąc newtonów, no to siła ciągu silnika też musi wynieść tysiąc newtonów. Jednego zera mi brakło. O, tak? To jeżeli chodzi o pierwszą zasadę dynamiki. No to idziemy dalej, powtórzenia nie koniec. Drugi element to druga zasada dynamiki. Eee, a w sumie to nie, przepraszam, poszłam trochę za, za szybko. Słuchajcie, drugim elementem jest tak zwana bezwładność, ponieważ bezwładność jest konsekwencją pierwszej zasady dynamiki, czyli teraz powinna być bezwładność. Czyli co to jest bezwładność? Musicie Państwo wiedzieć, tak? Co to jest? No i co to jest? No to to jest po prostu, słuchajcie, cecha ciała, która powoduje, że ciało dąży do zachowania swojego poprzedniego ruchu, tak? Swojej poprzedniej prędkości. I wiemy, że im większa masa, tym większa bezwładność. Czyli nad większą masą nam ciężej zapanować. E, więc co to jest, macie wiedzieć? Że im większa masa, tym większa bezwładność oraz jakiś przykład. Nie wiem, czy pamiętacie, moje przykłady były takie, że jedzie chłopak w autobusie, tak, trzyma się, powiedzmy, yy, musi się trzymać poręczy, trzymać się jakiegoś siedzenia, ponieważ gdy samochód nagle zahamuje, to uczeń, chłopak, dziecko leci do przodu, prawda? Albo z tą yy, łyżką z kapustą. Słuchajcie, to jest obojętnie, macie mi po prostu podać jakiś przykład. Teraz zaburzyłam to trochę, bo trzecim elementem jest druga zasada dynamiki, no ale tak wyszło, słuchajcie, to musi być poukładane w głowie. Druga zasada dynamiki. Ona jest dla nas, powiedzmy sobie, najfajniejsza, bo tutaj już pojawia się wzór i tutaj możemy tak naprawdę coś wyliczać. Słuchajcie, druga zasada dynamiki, oczywiście co Was obowiązuje? Treść. Ja ją jeszcze raz powiem. Słuchajcie, jeżeli na ciało działa niezrównoważona siła, to ciało porusza się ruchem zmiennym, a przyspieszenie, które uzyskuje, jest wprost proporcjonalne do siły, a odwrotnie do masy. Czyli w konsekwencji mamy taki wzór, że przyspieszenie to siła przez masę. Przez masę, tak? No i teraz, yy, słuchajcie, tutaj będzie troszkę, yy, no i to jest wzór kluczowy w dynamice. I my mamy tutaj takie powiązania, czyli my musimy pamiętać, że jeszcze możemy przyspieszenie wyliczać z delty V przez delta T, tak? Więc tutaj mamy powiązanie jakby kinematyki z dynamiką. No i to jest, to jest ta kluczowa zasada dynamiki. Jakie tu mogą być zadania? No to już lecimy, słuchajcie. No to takie przykładowe zadanie.
Hmm, samochód pod wpływem pewnej siły uzyskuje przyspieszenie dwa metry na sekundę do kwadratu. Wiedząc, że jego masa wynosi pół tony, oblicz siłę. No to słuchajcie, to jest akurat spoko zadanie. My wiemy sobie tak. Samochód pod wpływem pewnej siły uzyskuje przyspieszenie. Czyli to jest informacja, że my jesteśmy w drugiej zasadzie dynamiki, więc możemy sobie sami dla siebie zapisać wzory, tak? F przez M i od razu pisać sobie ten drugi wzór, bo może się przydać. Zawsze możemy sobie zrobić na spokojnie trójkącik do tego, żeby sobie wyznaczyć pewne elementy. Teraz sobie to zróbmy, to się przyda do kolejnego zadania. Pamiętamy, że to, co jest nad kreską ułamkową, słuchajcie, wchodzi do góry piramidki, czyli tu będzie F, tu jest A i tu jest M. Tu u góry mamy delta V, A i delta T. Tak? No to mamy tak. Samochód pod działaniem pewnej siły uzyskuje przyspieszenie, czyli mamy A dwa metry na sekundę do kwadratu. Wiedząc, że jego masa wynosi zero przecinek pięć tony, to ma nam się nie podoba, więc szybciutko i sprawnie zamieniamy na kilogramy. Oblicz tą siłę. No to słuchajcie, tu nie będzie żadnego problemu, bo zobaczcie, wzór na siłę jest tylko tutaj. Jak zasłonimy siłę, musimy mieć A razy M. Mamy A, mamy M, picobello. Czyli zapisujemy sobie wzór, no i wyznaczamy. Czyli mam dwa razy pięćset metr na sekundę do kwadratu razy kilogram daje mi newton, czyli to, moi drodzy, jest tysiąc newtonów. No i zrobimy sobie level troszkę wyżej, czyli zadanie drugie. Eee, gdy zadziałano na ciało siłą o wartości, powiedzmy sobie, niech będzie sto newtonów. Mm.
Zaczęło przyspieszać. Masa ciała wynosi dziesięć kilogramów, tak? Oblicz, o ile wzrosła prędkość ciała w czasie dwóch sekund. Słuchajcie, to jest zadanie takie z olimpiady. To już jest takie dosyć hardkorowe. Spróbujmy sobie to rozwiązać. Więc ja sobie dam tak kartkę, żebyście widzieli to zadanie. No więc co mamy podane? No to lecimy sobie w danych. Gdy zadziałano na ciało siłą, czyli mamy siłę sto newtonów, zaczęło przyspieszać. Mamy ruch przyspieszony, mamy siłę, czyli jesteśmy, słuchajcie, w drugiej zasadzie dynamiki. Zapisujemy sobie wzory, żeby one nam się gdzieś nie zgubiły, tak? Ewentualnie przerysowujemy te trójkąty. I zawsze jest ta sama metoda, słuchajcie, przerysować sobie wzór, przerysować sobie trójkąt albo napisać tylko jeden raz na sprawdzianie i cały czas z tego korzystać. Czyli mamy siłę, zaczęło przyspieszać. I mamy masę dziesięć kilogramów. Pytają nas, o ile wzrosła prędkość. Czyli zobaczcie, nie o przyspieszanie, tylko o zmianę prędkości. To jest nasza delta V, przypominam, w czasie dwóch sekund. No to lecimy. Pytają nas o zwiększenie prędkości, tak? Zobaczmy, jak będzie je należało wyliczyć. Jak sobie zasłonimy w trójkącie delta V, to wyjdzie mi A przez raz delta T. Delta T mogę traktować jako czas zamiennie, to na spokojnie. Tylko brakuje mi A. Ale A mogę wyliczyć z drugiego wzoru, to jest F przez M. Mam F, mam M, no i super. To jest takie zadanie na piątkę, powiedzmy. Piątkę, umawiamy się tak samo, macie bezbłędnie, macie szóstkę. To jest takie cięższe zadanie. Słuchajcie, jak ktoś go nie potrafi, to, no to jest troszkę lekkie utrudnienie, będą takie y, łatwiejsze, natomiast to jest takie zadanie naprawdę na pięć, a nawet sześć. Ok, czyli mamy przyspieszenie, to jest siła przez masę, tak? No i lecimy, proszę Państwa. Siła wynosiła ile? sto przez dziesięć. Zobaczcie, jak fajnie wymyśliłam. E, przyspieszenie musi wyjść w metrach na sekundę do kwadratu, więc możecie od razu to zapisać albo pamiętać, że newton to jest kilogram razy metr na sekundę do kwadratu przez kilogram, czyli mamy metr na sekundę do kwadratu. To jest, słuchajcie, dziesięć metrów na sekundę do kwadratu. I teraz mając A, mogę spokojnie wyliczyć deltę V. A razy delta T, czyli to będzie dziesięć razy dwa metr na sekundę do kwadratu razy sekundę. Tutaj się skróci kwadrat z tą sekundą i wynik to dwadzieścia metrów na sekundę. Idziemy dalej. Słuchajcie, czwarty punkt.
To jest trzecia zasada dynamiki. I co o niej musicie wiedzieć? No oczywiście znać jej treść. Jeżeli ciało A działa na ciało B pewną siłą, to ciało B działa siłą o tej samej wartości, tym samym kierunku, ale przeciwnym zwrocie. Dlaczego się nie równoważą te siły? Ponieważ mają różne punkty przyczepienia czy przyłożenia, jak Wam wygodniej. Ok. I że jakby, słuchajcie, jeżeli mówimy o czymś takim jak yy, trzecia zasada dynamiki, przede wszystkim się uwidacznia, jakby jej konsekwencją jest zjawisko odrzutu. No i tutaj jakby nie ma żadnego wzoru, tylko jest tak troszkę teorii. Te elementy macie po prostu znać, ok? Jeżeli chodzi o ostatni element, to jest spadek swobodny. I tutaj macie wiedzieć, że spadek swobodny dotyczy jakby ruchu ciała spadającego, na który działa tylko siła grawitacji. I najważniejsza informacja jest taka, że czas spadku nie zależy od masy ciała, ale tylko wtedy, kiedy zaniedbujemy opory powietrza. To jest, słuchajcie, to doświadczenie, gdzie ten pan miał taką rurę, gdzie rzucał różne elementy i jak było powietrze, to piórko ze względu na opór powietrza spadało najwolniej, kulka najszybciej. A jak wypompował powietrze i była próżnia, to wszystkie elementy spadły w tym samym czasie. To jest wszystko. Moi drodzy, czy umawiamy się, widzimy się kolejno na sprawdzianie. Mam nadzieję, że pójdzie Wam wyśmienicie. Dziękuję za uwagę. Gdyby były jakieś wątpliwości, to proszę po prostu od razu pisać pytania. Ja oddzwonię, odpiszę, albo zrobimy jeszcze lekcję taką konsultacyjną na Zoomie, nie ma problemu. Dzięki bardzo.